Chcielibyśmy wam z Maxiem ogłosić konkurs. Co będzie do wygrania?
Gift code. Ale gdzie, w które mam wejść?
Powiedz głośniej, cię nie słychać, człowieku.
No gift code!
Tak.
Ja mówię normalnie.
Dobra. I tak, pierwszą nagrodą to będzie gift code. Drugą nagrodą będzie możliwość zagrania ze mną i z Maxiem.
Y,
Escape'a na przykład.
Escape'a.
A trzecią nagrodą będzie, będzie ten, za polecenie na- waszego kanału na naszych kanałach w liście polecanych przez ile?
Polecenie. YouTubie.
Dobra, będzie cały czas. No i tak, zasady konkursu.
Cały czas.
Yy, trzeba będzie wejść do, na Minecraft kropka net w Mi- i zagrać w Minecraft Classic i zbudować yy, mm, pixel arta albo przestrzenną figurę yy, kucyka My Little Pony.
O, fajnie. Wszyscy te figury mają.
Nieważne jakiego, yy, dowolne, tematyka, znaczy tematyka jest dowolna, który kuc zrobicie.
Yy, wszyscy... Jakiegoś kucyka.
Mów dalej.
No właśnie. A tak, y, te filmy, które, raczej filmy, y, screeny, które nam podeślecie i to będzie duża, duże, przestrzenne, mają większą szansę na wygraną, ponieważ więcej się natrudziliście.
Tak. I zależy jakie będzie, czy będzie ładne.
No właśnie.
Z, y, konkurs trwa od dzisiaj dwa tygodnie. Dwa.
Tak?
Tak, dwa. Dwa tygodnie. I mm, jeżeli nie chce ci się robić tego pixel arta czy czegoś tam, co zrobisz, bo to jest dowolne, to możesz napisać, znaczy każdy ma napisać pod filmem biorę udział w konkursie. Możesz napisać samo biorę udział w konkursie i dopisać na końcu bez yy, pixel arta, czy czego tam, nie? Pixel arta, czy figury przestrzennej. I jeżeli ktoś zrobi, jako na przykład jedna, jedna osoba niechby z...
Adrian, wytłumacz to, ja, ja potem dojdę na bliżej.
Dobra.
Wytłumacz to, bo ja już muszę iść.
Dobra. No to jeżeli jedna o... No to, no to jeżeli jedna osoba zrobi y, tego pixel arta, to ona wygrywa. Bo jeżeli nie będzie więcej osób, no to jak sama nazwa wskazuje, no to będzie miało gift, miała ta osoba gift coda. I tak, jeżeli wysyłacie screeny, wpisujecie, yy, wysyłacie maksymalnie cztery screeny, wysyłacie je na e- e-mail, który będzie podany w opisie. Mm, w- piszecie tam mm, swój nick z YouTube.
I w komentarzu piszecie biorę udział bez y, żadnych tam dodatków, jak ci, którzy nie, nie chcą im się robić tego pixel arta czy czego tam. To po prostu piszą biorę udział. Ci, co nie, nie chce im się zrobić tego, to piszą po prostu biorę udział yy, i na końcu po kropce biorę udział, kropka. Yy, nie robię, nie zrobiłem pixel arta. O. Niech tak będzie. No i no i tak. Warunek, hmm, chyba warunki chyba już znacie, macie subskrybować mnie i Maxia dziewięć dziewięć. Linki będą do naszych kanałów w opisie. No i co? Dziękuję wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia w jakimś odcinku. I do ogłoszenia, do, do ogłoszenia wyników konkursu. Trzymajcie się i pa pa!